Cześć widzowie, tej strony Kaluch. Ja dzisiaj nagrywam, jak możecie widzieć, Fortnite'a, już pierwszy odcinek widzieliście, bo nagrywam w poniedziałek, nagrywałem odcinek i dzisiaj też jest poniedziałek, bo stawiam dwa odcinki, poniedziałek i stolek i, i nagrywam dwa odcinki poniedziałki. Jest widzowie, która godzina? Skończyliśmy nagrywać odcinek telefon pierwszy, jest godzina starta, trzydzieści parę. I nagrywamy już kolejny odcinek, widzowie. I co? Jak mówiłem widzowie na tamtym odcinku, jak chcecie e, Kaciejosem odcinek, zostawcie sześć, sześć łapek do godziny dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć. No jak zostawicie tutaj ten, jest ten, to się pojawią dwa odcinki Kaciejosem. Jak chcecie. Do startu mogą się pojawić odcinki Kaciejosem. Jak jeszcze tu zostawicie łapki do góry, sześć łapek do godziny dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć. Pojawia się odcinek Kaciejosem, to jak zostawicie po tamtym odcinku, po poniedziałek, poniedziałek, jak zostawicie sześć tysięcy i dzisiaj jest te y, stolek, jak zostawicie sześć tysięcy, to macie zapowiadane dwa odcinki Kaciejosem, a ja nic nie mogę przedłużać tego, zostawcie łapkę w górę i suba tam na dole i jak chcecie widzowie, to możecie spadnąć na mój, na mój TikTok, który mówiłem już w tamtym rundzie, którym robię live'y codziennie, prawie codziennie, no ale czasami są codziennie. I jak chcecie, to wbijcie link, będziecie mieli w opisie i wam teraz się pokazuje nazwa tutaj na ekranie, widzowie. Może powiecie, czemu tamte ludzie nie mają tyle siły, czemu nie, nie gadają tak zadowolonym jak tu. Widzowie, tamta runda była fajna, ale mi się wydaje, widzowie, i ta jeszcze lepsza będzie. Dlatego trzeba odcinek nagrywać miłą chęcią, którą ja mam teraz właśnie po tamtym odcinku. I co? Lecimy widzowie, nie ma co więcej gadać, musimy zająć pierwsze miejsce, jak na każdym odcinku to mówię. I a co wychodzi? Zawsze wychodzi takie coś, nie zajmujemy pierwszego miejsca, ale mam nadzieję widzowie i w tym odcinku będzie pierwsze miejsce po prostu. I po prostu dziękuję wam za opór tego filmiku, który wam się pokazuje na ekranie. Bardzo mi jest miło. Parę po prostu wyświetleń. Bardzo wam dziękuję. Jeśli mowy suby, ktoś zaobserwował kanał. Dziękuję wam widzowie za to. I mam nadzieję widzowie, jak będzie taka chęć, jak Ospanowi będzie coś się oklejało, czy Kaluchowi, to takie filmiki będą powstawać. Ale teraz nic się nie dzieje, to trzeba nagrać odcinek jakiś fajny. Mam nadzieję, wam też się odcinki podobają Kaciejosem. Jak wam się podobają i te osoby, które oglądają i chcecie napisać komentarz, to napiszcie komentarz tam na dole. Ja te komentarze będę czytał, a wam też zostawiam tutaj link do kanału Kacjejosa. Jak chcecie, to możecie spać. Musicie to widzowie namówić i ma nagrywać odcinki co chwilę, a nie chyba ostatni miesiąc temu stawił, jak nie dłużej.
Nie pamiętam, musiał zobaczyć, a nie mam teraz czasu. Teraz gramy, widzowie. Musimy zdobyć te pierwsze miejsce. Jak możecie widzieć, tu są jakieś typy byli, ale nie wiem, gdzie oni są. Za chwilę zobaczymy, może za chwilę ich zabijemy. Ja mojemu pokażę, może tu przyjść, bo trzeba pokonać tych typów, które tutaj są. I po prostu, widzowie, nie ma innej opcji, trzeba zająć pierwsze miejsce. A wy, widzowie, w tym czasie, jak ja chodzę sobie, szukam typów, możecie zostawić łapkę w górę, sześć łapek w górę do godziny dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć. Pojawia się odcinek Kaciosem. Jak to bijecie dwa razy takie łapki, to się pojawiają dwa odcinki Kaciosem. Bijecie trzy razy takie razy, jak wam powiem, kolejny odcinek pojawia się Kaciosem. Możecie to bijać tysiąc razy, to będą tysiąc razy się codziennie pojawiać odcinki Kaciosem. To wy to, widzowie, od was zależy. A ja teraz gram, już wystarczy tego gadania. Już aż mi się pić chce, a już chyba wody nie mam przy sobie. Ale muszę wytrzymać, bo teraz jest granie, nie jakieś kurde picie. Okej, widzowie, ja sobie tą broń wywalę, tą sobie wezmę. Yy, tą sobie damy tu, tą sobie damy tu. To nam, widzowie, nie jest potrzebne, możemy to wywalić. Okej, widzowie, cicho tu jest coś, nie ma żadnych typów na razie. Okej, sorry, widzowie, są typy. Jakiś sobie jeździ na lince. Na kolejnej lince. Ale to mu się, widzowie, za chwilę skończy. Zobaczcie, widzowie, jak ucieka już. Ucieka jak... Okej, widzowie, mam dwóch typów, które są razem w drużynie. Jest ryba, bo ja jestem sam. Ale tak i tak dam radę. No, widzowie, zaczytacie chwilę. To nie ma lisyka, ten nie ma zabawy, widzowie, zobaczcie. On nawet nie jest w stanie mnie celnąć. Patrzcie, jak ja się poruszam. Patrzcie, ja nawet daleka nie muszę do niego. Oj, celnął mnie. Dobrze, gość. Patrzcie, ja do niego pochodzę. On nie wie, co jest grane. Ja mu walę Ceza, ale on mnie tak wali, a ja to zabijam. Ci widzowie, jakie lamusy tu grają czasami. I lecimy. Napijemy się, widzowie, kowe tego. Tutaj sobie weźmiemy tego soba i lecimy dalej, bo idzie kwarantanna. I okej, widzowie, jak wiem po tamtym odcinku i mówię już parę razy, będziecie mieli czasami tempo typy sole, jak nic się nie będzie działo. A ja teraz sobie łyk wody wezmę, bo ich sobie mam. I lecimy.
Lecimy, widzowie. Jak nadalej. Okej, gdzieś palatują. Mój jeździ samochodem. Zaczekajcie, widzowie, w którą stronę było tam, gdzie ja zawsze chodziłem. Mi się wydaje, widzowie, i to było gdzieś tu. Ale nie gdzieś indziej, już nie pamiętam, widzowie. Ale ja to tym. Nie, to nie było tutaj, widzowie. To było innym kierunku, to było tamtym kierunku, widzowie. Idziemy tam zobaczyć, czy jakichś typów nie ma. Bo miałem pistolet trzymać w ręku, a nie to. Ale kto nie licytuje, ten niech pije szampana, widzowie. Weźmiemy sobie do leczenia jeszcze coś. Otworzymy sobie tu wy. Skrzynkę sobie, widzowie, otworzymy. O, mamy kolejne tu leczenia. Tutaj mamy kolejne do leczenia, już mamy szybkę. I tu będzie kolejne do leczenia, jak myślałem. Okej, widzowie. Teraz będziecie mieć przyspieszone tempo. Okej, widzowie, myślałem, będzie klawiaturze to przyspieszenie tempa, ale widzę i typ się strzela robotami. To czemu nie zabić pierwsze typa, a później robotów? A, roboty to zabili. Okej, widzowie, teraz jest zabawa robotami, strzelanie się. Widzowie, to będzie hit, jak mnie kurde robot zabije. Chuj wie, gdzie jest mój. Oj. Okej, ostatni robot, widzowie, został. Ale ten lepszy robot. Okej, widzowie, uratujemy się szybko. Okej, widzowie, jazda stąd. Bo kwarantanna tu idzie, widzowie. Kwarantanna tu idzie. A my musimy uciekać, bo tu jest do tego mamy typów. Widzowie. Gdzieś tu typy są. Okej, tamtych jest dwóch.
Okej, widzowie, jeden już leży. Mój mino. Kurde, zasaca. Okej. Dobijamy do niego. Strzelamy w tę amunicję, widzowie. Naładujemy broń i lecimy, widzowie. Widzowie, dzisiaj szybciej coś idzie tej rundzie, bo już mamy zabitych trzydzieści, jest zabitych już i zostało trzydzieści osiem osób. Ale widzowie, jak możecie wiedzieć, dopiero jest pierwsza połowa, jeszcze druga połowa nam zostaje. A już mam, jestem koło wymęczony, ale co się nie robi, widzowie. Lecimy sobie zobaczyć, czy coś tu jest. O, mamy do leczenia, sobie to weźmiemy, widzowie. Bo to się może wydać zawsze. Ładujemy sobie, widzowie, bronie. Musimy iść w tamtym kierunku. Zażyczymy mojemu. Bo tu już, widzowie, idzie kwarantanna. Zabij się. Ja zabiłem pięć osób, mój kolega zero. Jakiś tam kac inny. Zabił zero typów. To jest nadzieja. Widzowie, jak on będzie grał tak do końca. Kurde. Czemu nie mogę postawić? O. Uratowaliśmy się szybko. I co, widzowie, jest szansa, jak będziemy tak razem grać, on mi później pomoże w tych ostatnich minutach. Teraz zostaną typy ostatnie. To jest, widzowie, szansa i zajmiemy pierwsze miejsce, ale zobaczymy, jak ten typ gra. Bo na razie nikt takiego nie pokazał, strzelał tam do typów, ale po prostu chyba ich celownikiem mógł i nie po prostu ich strzelał. Ale po prostu ich nie zabił. Ale ja za chwilę ustanę. Ja piszę tu kolegom. Piszę mój małym dzieciom jeszcze, bo on mi wysyła, kaciego wysyła i mał to miejsce. Okej, widzowie, jak przechapane mamy. Uciekam kawałek dalej. Będzie trzeba do nich jakoś walić chyba. Okej, jeszcze mamy plecy, widzowie. To jest walka o życie i o honor. No i chuj, widzowie, dwóch stron. Będzie przechapane, widzowie, bo zajmiemy sieć w trzydzieste, sieć dwudzieste dziewiąte miejsce. Ale zaczytamy, będziecie mieli to, widzowie, w, w, w wypisanym tempie, bo może mojemu się uda, może nie. Tutaj, widzowie, mój ma przechapane, bo ma falantannę. Będzie miał. A jeszcze typ na niego co leci tym dziadostwem. Moim zdaniem powinno uciekać stąd.
Mówiłem. Czemu on sobie innej jakiejś broni nie weźmie? Okej, widzowie, szesnaście miejsce. Widzimy się kolejny. No okej, cześć widzowie, jak możecie widzieć, jesteśmy już na drugiej połowie. Tamta nam za tobie nie poza szóste, szesnaste miejsce nie jest takie aż złe, ale zawsze mogło być lepiej, widzowie. A jak pamiętacie, co wam mówiłem pierwszej połowy, do dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć, sześć łapek i pojawia się odcinek kacjejosem. Jak to pijecie odcinek poniedziałek, sześć tysięcy, sześć łapek i dzisiaj sześć poniedziałek, sześć tysięcy, sześć łapek i stolec sześć tysięcy łapek do godziny dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć to się pojawią dwa odcinki kacjejosem. I będziecie mieli taką szansę przedłużać projekt. Będziecie modni, jak będziecie chcieli, ale ja dałem taką wam szansę. Tak i tak się pojawi kiedyś odcinek kacjejosem, ale tak możecie zrobić taki odcinek kacjejosem się pojawił szybciej po prostu. A my widzowie, jak już mówiłem, możecie spadnąć na mojego Instagrama, na mojego tik, na mojego TikToka, Instagrama też możecie, ale dam wam tutaj opis w linku, a TikTok wam się pokaże tutaj na ekranie, widzowie, nazwa TikToka, a Instagram będziecie mieli w opisie, jak tak samo TikToka, bo mi się nie chce tego dodawać. Mamy tutaj typa, który widzowie myśli jest kurwa bohaterem, który ma mnie celnąć nie może, a ja to samym mieczem to zabiję. O. Mm. Mm. Okej. Kolejny. Proszę bardzo. Widzicie widzowie, a niektórzy na TikToku się śmieją, wiemy, nie umykać kurwa fotanta. Oj, przepraszam widzowie, wyznałem się. A zobaczcie, tutaj typa pokonałem. Tutaj mał pistolet ten, co oni grałem. A on miał pistolet, ja miałem ino sam miecz, a ja to samym mieczem widzowie pokonałem. Ja mówię, to to jest hit widzowie, normalnie to jest hit, to. No tak widzicie widzowie, mówię mi, jakieś czasami takie fajne momenty się pojawiają na odcinku, odcinku i na przykład to będzie już na TikToku. Takie coś, takie fajne. Bo typa nosem pokonałem. I zapraszam was na tego TikToka, jak mówiłem, prawie codziennie są live, ja to palę jeden dzień live'a, to live czasami jest dwa dni. Opalam jeden dzień, a na drugi dzień mówię, mam ochotę jeszcze opalić, to opalam kolejny dzień live'a. I tak czasami macie trzy dni, zależy jak mi się chce widzowie. Też nie mam takowe za dużo czasu, jak to powiedzieć, na live'y. Jak możecie tu widzieć, odcinki teraz też coraz rzadziej się pojawiają. My, mieliśmy kiedyś te daily, ze mną zrobić daily, ale widzowie nie ma kiedy. Tutaj w domu też mam koło roboty. Na przykład dzisiaj w domu nosiłem pewo do palenia.
Musiałem, było ułożone na dozu, a musiałem to przenieść do saleta. Cały dzień to widzowie robiłem, a teraz w nocy, już no rano już jest starta tam ileś. Trzymać już bonda, nie patrzeć na godzinę. I musiałem normalnie teraz robić odcinek, bo mówię, a stawię odcinek, bo już dawno nie było. Mówię widzowie, to jest to siedzenie. Jak widzicie, w jeden dzień będę miał odpoczynku i no będę musiał montować ten filmik. Zobaczcie widzowie. Dzisiaj jest poniedziałek, dzisiaj nagrałem dwa odcinki już na dzisiaj, na poniedziałek i na jutro. I teraz ten odcinek poniedziałkowy muszę jeszcze dzisiaj to montować. Ten stolkowy będę montować to jutro, z rano jak wstanę czy coś. Ale widzicie widzowie, to jest taka robota i na temu robię. Wolę sobie robić takiego live'a, bo na live'ie chociaż montować nic nie musisz. Wiem widzowie, wiem, moje montowanie jest chujowe, nieładne, ale staram się, chcę się nauczyć lepiej montować i się nauczę widzowie, ale potrzebuję czasu i, i co widzowie, będziecie mieli chyba przyspieszone, py, py, przyspieszone tempo. A może, no, myślałem, że to typa strzela. No to typa widzowie nie strzelał ino do jakiegoś... Co mi znowu zasadzę, kurde. No jak tam nikogo nie ma. Jak debil. O. Okej, widzowie, słyszymy strzały. A, okej. Gdzie jest ten typ? Gdzie jest ten typ? Gdzie jest ten typ, widzowie? No ty. A, ja to nie zabiłem na mój. Okej, nie wiedziałem, gdzie te strzały są. Bo mój kolega do góry strzelał, a tu strzały na dole. Okej, nic się nie stało, lecimy widzowie, jest, zostało jeszcze pięćdziesiąt cztery osoby do zabicia. A wy sobie wezmę to, a wy macie tak przyspieszone tempo. Okej, widzowie, jak możecie widzieć, już doleciałem tu i słyszę jakieś strzały, ale nie wiem, co to są strzały i jak daleko, bo gdzieś tam są. Idziemy zobaczyć, ja wezmę sobie łyka wody.
Okej, widzowie. Widzimy, oj, mamy przechlapane, widzowie. Siedzenie na nas jest. Okej, typów widzowie nie widać. Oj. Musimy zejść niżej. Ale czy ja chcę chodzić niżej? Bo mogę sobie dać, mogę nie dać sobie rady tymi typami. No jak widzicie, teraz strzałów nie ma, są gdzieś u góry. Mm, kurde, gdzieś tu typy byli, ale już tych typów nie ma, widzowie. Ja sobie wezmę to i podlecimy sobie do góry. Strzałem strzały w moim kierunku. Ale no i mówię, typy siedzą na drzewach. Okej, widzowie. Mamy całe, jak to powiedzieć, dwóch stron. Kolejni tam są. Ten tutaj leży. Okej. Okej. Nie spodziewałem się i typy zrobią nam najazd. Pomagamy dolatować. Gdzieś tu kolona jest. Aha, kolona jest na dole. Okej, widzowie, idziemy po tą kolonę sobie wejdziemy. Bo ona za chwilę zniknie. I uciekamy tamtym kierunku. Ale widzowie, szybko się tym zasie uleczymy. I do mojego strzelają. Chyba. Usłyszałem strzałę. Nie. Chodź tu. Nie chcę tej broni, kurwa, nie. Sorry, widzowie, mogło. Wytnęło mi się, ale... A, on tego używa.
No i tak, i tak musimy na dół zejść. Kurde, niżej. To sobie zejdziemy. Chyba widzowie weszedł do tej chaty. Ale nie wiem, gdzie tu jest wejście. To sobie poniszczymy to. Chwilę. I poszukamy coś do wypicia. I mieć penne niebieskie. A nic takiego nie ma, to sobie wymienimy na to. Okej, tu mamy wyjście. Mój widzowie gdzieś tam jest, mowa kurde daleko. Żeby tu wyląduje. I lecimy, widzowie. A wy, widzowie, nie zapomnijcie, jak chcecie kolejny odcinek z Kaciejosem, bo macie takie sensy tytuł jak te odcinki, to zostawcie sześć łapek w górę do godziny dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć. To ma wam taki fajny napis się potraktuje. I jak zostawicie te łapki, to widzimy się już znowu. A na razie nie zakończamy odcinka, bo musimy... Aha, nie udało mi się lecieć. Już mamy wypite, widzowie. Ja sobie gdzieś się tu chowam. Tu jest moja skrzynka, widzowie. Sorry za kaszel, taka ma kaszel. Skrzywiony. I co, widzowie? Mamy uratowania to. Nie wiem, gdzie widzowie iść teraz. Tam gdzie fontanny nie ma. Ale tak typy nas, widzowie, tak szybko nie dowalili. Aha, mój dwa typów w ogóle. Super. Na pewno tam się dostanę tak szybko. Jeszcze mój na dół szedł. Piecy. Okej. To jest, widzowie, po rundzie chyba. Już. To jest, widzowie, już chyba po rundzie. No kurde, to on nie będzie do nich strzelać, jak ma lopota, widzowie. Ale tak i tak to zabiją, mówiłem. Okej, widzowie, szesnaste miejsce znowu. Nie jest źle, ja się wami zadam, ja się wami, widzowie, zadam na